W Limanowej otwarto Orlik. Jest to drugi w mieście kompleks boisk sportowych do piłki nożnej, piłki ręcznej i piłki siatkowej. Na pewno się przyda.
Już na jutro są grupy zapisane, jutro jest sobota, już na niedzielę na popołudniu pan Maciej, animator, mi mówił, że są zapisane grupy, więc a w wakacje to ja myślę, że to będzie tętniło życiem.
Podczas uroczystości otwarcia nie obyło się bez zgrzytów.
Terenu, aby w ten sposób naszych uczniów.
Najpierw w inauguracyjnym wystąpieniu burmistrz miasta Władysław Bieda nie podziękował radnym za wsparcie tej skądinąd swojej inicjatywy.
Tutaj korzystaliśmy z dofinansowania z Ministerstwa Sportu w wysokości trzysta trzydzieści tysięcy, trzysta trzydzieści trzy tysiące złotych. Korzystaliśmy również z dofinansowania od Zarządu Województwa Małopolskiego w wysokości dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i pozostałe środki, ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, to są środki z budżetu miasta.
Później nie wiadomo było, czy do przecięcia wstęgi zostanie zaproszony starosta limanowski. Jan Puchała wykorzystał szansę i być może niedopatrzenie burmistrza. W swoim przemówieniu złożył gratulacje na ręce nie tylko Władysława Biedy, ale i przewodniczącej Rady Miasta Ireny Grosickiej.
Również ta inwestycja zyskała aprobatę radnych, no i, i cieszymy się bardzo, że mamy kolejny obiekt sportowy oddany dla społeczeństwa.
Uroczystość otwarcia Orlika przy Zespole Szkół Samorządowych numer cztery w Limanowej zakończył konkurs strzelania rzutów karnych. Choć wszyscy strzelali do jednej bramki, to przy okazji oddania tej inwestycji widać było, że każdy z samorządowców reprezentuje barwy innej drużyny. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.